Chodź, chodź, idziemy zobaczyć dźwig. Co nam tutaj Mercedesa zaparkował? Wow! Patrzcie, moi drodzy, jaki tutaj dźwig. Widzę jakieś materiały budowlane. Jakieś materiały budowlane tutaj przywieziono do tego domu, który już 3 lata remontują i nie mogą skończyć. Wait a moment, we're going to watch the crane work. You want to see? Look. Wow, it's lifting the materials. Widzę tutaj jakieś poważne materiały budowlane. Wow, look at that. A może tam jest ten, wiecie, co tam może być? Zadaszenie dachu albo tarasu. Wow, look how the crane operates. It can move very heavy objects into the top of the house. AnAn ogląda. A tak w ogóle to witam, witam na vlogasku Nie Te Chiny w kolejnym odcinku, moi drodzy. Patrzcie, jak pięknie się zrobiło dzisiaj na polu. U nas w Chinach na polu. W związku z tym, że mieszkamy na południu Chin, tak jak na południu Polski. Skąd pochodzę, to na polu mówimy. Więc u nas tu w Chinach na polu taki dźwig dzisiaj. Idziemy z AnAn na spacer, na plac zabaw. Musimy podjechać i musimy jeszcze podjechać do sklepu z materiałami budowlanymi, żeby kupić wałek do rozprowadzania hydroizolacji bezbarwnej na balkonie, którą będę robił jeszcze jedną albo dwie warstwy muszę dorobić, żeby przykryć tą cementową zaprawę. A tak wygląda nasz tutaj ogród z przodu domu. Xinpei czosnku nasadziła, jak widzicie. Więc tak to wygląda nasz ogród tutaj z przodu domu. Różne małe roślinki próbujemy zagospodarować. Wait a moment, the crane needs some time to load and unload all of those heavy objects, you know? Tutaj widzicie, cały czas się coś dzieje na naszej tutaj pięknej ulicy.
Ta ulica jest, moi drodzy, jedna z najpiękniejszych na całym osiedlu. Dlatego tutaj wszyscy się sprowadzają i wszyscy mieszkają. Kupują, sprzedają domy, więc tak wygląda sytuacja. Okay, are you ready to go?
Yeah.
Okay. Idziemy na plac zabaw najpierw. Let's go! Idziemy na plac zabaw najpierw.
Open my
A tutaj proszę bardzo, moi drodzy, An An ma nowy fotelik. An An ma nowy fotelik niebieski, który Yang Yang kiedyś miał, a jej fotelik różowy sprzedałem ostatnio. Sprzedałem, zaraz wam powiem więcej. Sprzedałem za 450 juanów. Kupiliśmy za 1000, a sprzedałem za 450, więc prawie 50% odzyskałem. Ten jest dużo lepszy i dużo wygodniejszy. Put your hand inside. Another hand. Okay. Now I need to zip you. Czekajcie moment. Do, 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 do. How do you like your new car seat? It's very safe, right? Proszę bardzo.
Yes. I open my legs, so yes.
Okay. Are you good? Dobra. Więc nowy fotelik. Yang Yang w tym foteliku siedział kiedyś. Jak jeszcze mógł siedzieć, nie był taki duży. Kiedyś go w foteliku przewoziliśmy, a teraz ma taką leżankę w samochodzie. A teraz ma taką leżankę, słuchajcie. Ma taką leżankę specjalnie zrobioną dla niego, bo tutaj on nie może tutaj siedzieć na siedząco. Maybe we go to the... How about we go to the construction shop first and then to the playground? Hmm? I think it will be better this way. Pojedziemy najpierw na ten.
Yes, maybe.
Pojedziemy najpierw do sklepu z materiałami budowlanymi, żeby kupić wałek. Yes, let's go to the shop first and then we'll go to the playground so we can stay longer on the playground, huh? Dobra, najpierw jedziemy do sklepu z materiałami budowlanymi,
The big plane is tail over here.
a później na plac zabaw. Czekajcie, muszę tutaj uważnie wycofać, żebym tego Mercedesa moją Toyotą nie obił, bo to widzicie, Mercedes tutaj z wyższej półki.
A moja Toyota jest, widzicie, z niższej półki. Dobra. So let's go to the shop first, huh? Idziemy najpierw do tego.
I can enter with you.
You want to enter into the construction shop?
Yes, I'm very brave already.
Oh, okay.
Yes, I'm wearing long trousers and shirt and sleeves.
Okay. An mówi, że też chce ze mną wejść do sklepu z materiałami budowlanymi i że jest bardzo odważna.
I'm big already.
I że jest bardzo odważna. Czekajcie, tak ustawię, żeby wam tutaj pokazać, jak idziemy. No, że ten mówi, że też jest odważna i nawet ma długie spodnie ubrane, więc.
Some
Okay, so maybe you can go with me. Maybe you can go with me inside.
Yeah, I can be a little bit Cantonese.
Okay. Tutaj ten.
The shop owner,
Ktoś widziałem, że sprzedaje. Ktoś widziałem, że sprzedaje dom po kosztach.
the construction shop owner is in Cantonese. Yes.
Chciałem żonę namówić, żebyśmy tutaj kupili drugi dom większy. Ale jest większy dom, około 250 metrów kwadratowych.
Yeah, well, hello. Well, not that big enter.
Yes, sweetie. Yes. Większy dom, około 250 metrów kwadratowych. Kosztuje jakieś 2,5 miliona juanów, czyli jakieś 1 300 000 złotych. Ma 250 metrów kwadratowych, także dużo większy niż nasz. Nasz ma 180. No ale Xinpei mówi, że <laughs> na razie nie. Mówi, na razie nie chce. Może ma dość remontów. Wait a moment, and I'm talking to the camera, okay? I ten, no. A jest jeszcze inny. Jest jeszcze taki inny, ktoś sprzedaje po kosztach. Nawet trochę taniej niż my kupiliśmy, wyobraźcie sobie. Myśmy kupili bardzo tanio, za 1,5 miliona juanów, a tam ktoś chyba sprzedaje za 1 400 000 czy 1 300 000, także jeszcze tańszy. Ja tylko nie wiem, który to jest i planuję dzisiaj właśnie objechać do tego. Objechać sobie osiedle i zobaczyć, bo mniej więcej wiem, jak tam z zewnątrz wygląda, tylko nie wiem dokładnie, w którym miejscu się znajduje. Może bym kupił kolejny, a ten wynajął. Albo kupił nowy i nowy wynajął.
No dobra. Dobra, moi drodzy, także my tutaj jedziemy sobie z AnAn najpierw do sklepu z materiałami budowlanymi. Let's go this way, okay? No a tutaj jest kolejna, tutaj jest inna część naszego osiedla. Też można sobie wjechać, ale wszystko ściśnięte tutaj. Zbudowali to takie domy. Zbudowali to takie domy i bardzo, bardzo ściśnięte. Bardziej wyglądają jak mieszkania, słuchajcie, w takich blokach małych, 3-4 piętrowych niż jak domy. Domy takie jak my mamy na przykład szeregowy. O, a tutaj przez las. Mieszkamy generalnie. It's a tree forest, it's a tree tunnel, huh? Mieszkamy tutaj w takich lasach na przedmieściach miasta Foshan, które się sąsiaduje z miastem Guangzhou na południu Chin. I w takich lasach, puszczach wręcz mieszkamy. Are you comfortable? Very good. No, także wychodzimy dzisiaj. Balkon zrobiłem, jeszcze muszę bezbarwną izolacją przelecieć raz albo dwa, żeby przykryć ten beton, ten cienki beton, który wylałem, więc tak. Więc jedziemy po wałek i później na plac zabaw i no. I to tyle na dzisiaj, także trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. AnAn tutaj sobie w nowym foteliku jeździ, dużo większym, dla większych dzieci, więc przejęła po Yang Yangu, a fotelik AnAn został sprzedany. Dobra, także cześć, cześć. My jedziemy dalej.